Jak to mówią, więcej osiągniesz dobrym słowem i bronią niż tylko dobrym słowem. Wychodząc z tego założenia, politycy chcą dać Polakom broń, nierzadko do ręki. Do Sejmu wpłynął projekt ustawy autorstwa Kukiz piętnaście o łatwiejszym dostępie do broni palnej. Ale nie każdy pozwolenie dostanie. Dostaną tylko osoby, które udowodnią, że ich życie jest w znacznym stopniu zagrożone. Zezwolenie otrzyma zatem mężczyzna, która udowodni, że mąż kobiety jego życia jest zazdrosnym kickbokserem wagi full contact lub kobieta, która dowiedzie, że mąż kobiety jej życia jest zazdrosnym kickbokserem wagi full contact. Trzeba będzie mieć zaświadczenie, że jest się wolnym od chorób psychicznych, czyli trzy czwarte polityków może się pożegnać z pozwoleniem. Chodzi tutaj o wyeliminowanie z listy posiadaczy broni palnej osób podających się, no ja wiem, za Napoleona Bonaparte, za Juliusza, za Cezara czy innych uhu, wodzów. Szanse będą mieli osobnicy pokojowo nastawieni, czyli ci twierdzący, że są Chrystusami. Broń dostaną też osoby, które są mądre, uczciwe, zdrowe, myślące, łagodne, mają ukończone dwadzieścia jeden lat i nie wadzą nikomu, czyli, czyli praktycznie nikt, bo ja nie mam zamiaru ubiegać się o pozwolenie na broń. Moje życie bowiem nie jest zagrożone. Mąż kobiety mojego życia, czyli ja, nie jest zazdrosnym kickbokserem wagi full contact i nawet jakbym chciał, to sobie żadnej krzywdy nie zrobię. Broń Boże. No i, i broń nas też od, od wszelkiej broni.